Witajcie, moi kochani, kopertki z CMR-kami spakowane. Jest piąteczek, piąteczek, piątunio, piątunie, nie, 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 się nie, nieńko. Zapalamy maszynu. Jesteśmy w Łodzi po rozładunku i jedziemy do domku. Jedziemy do domku. Przede mną z około 120 km. Ale jestem zadowolony, bo już jest weekendzik, robota zrobiona, wszystko cacy, żadnych wpadek. Ha! Można się tylko cieszyć. Można się tylko cieszyć. Zaczynamy odcineczek. Co to jest? Co to jest? Co to za rower? Jaka to moc? Ile to ma koni? Nie przewróć się. Ale masz rower. Ale to motor chyba. A do przodu? Do przodu. Pojedziesz do przodu? W tamtą stronę? O tak. <laughs> Jaki rower. Nie za mały dla ciebie ten rowerek? Co? O! Witam Was, moi drodzy, z działeczki. Dzisiaj wziąłem żonkę. Dlaczego? Dlatego, że jeszcze nie była. Chciała zobaczyć po prostu ten domek. I kupiłem po prostu toaletę już do łazienki, w sensie WC Compact. I no musiałem ją wziąć, żeby podjęła ze mną decyzję, którą muszelkę wybrać. No wiadomo, facet jak wybierze, to będzie źle. No, więc toaletkę już wybrałem. Kupiłem jeszcze trochę parę rurek, parę uchwytów, jakieś tam coś tam. Będziemy zaraz działać. A żona pojedzie sobie albo poczeka, ale jesteśmy z dzieckiem, więc nie wiem, czy poczeka. Nie wiem, czy poczeka. Jak nie będzie chciała czekać, aż ja skończę pracę, to może po prostu pociągiem pojedzie, bo tam jest pociąg niedaleko.
<laughs> O, jak przejrzała podłoga, jak kobieta przyjechała. Proszę bardzo. Od razu inaczej. I sprzęty poukładane. Od razu się inaczej będzie pracowało. O. I kibelek już jest. Jak na dzikusie. Jak na dzikusie, jeszcze nie podłączony. Ale tutaj zaraz jest hydraulik, zaznacza. Tu będzie. O. I gdzie jeszcze będzie kibelek? <laughs> Pozaznaczał. Tu będzie szła rura. Tak, tędy. Mamy hydraulika. Taniego. No wiadomo, najtańszy, jaki był. Dobrze. Panie hydrauliku, tutaj będzie szła jeszcze rura, tak? Dobrze. Pan sobie pozaznacza. Mhm. Tędy będzie szła. Tędy ciepła. Dobra. Chyba starczy. Można się wziąć za robotę, co? Można już się wziąć za robotę? Tędy zimna? No, także przejrzało wszystko. Można się brać za robotę. I mamy pierwszy posiłek. Pierwszy posiłek w domku mamy. No. Nie spasz się. No, jesteśmy na stacji PKP. Jak ci się, kochanie, podobał domek? Co?
No, podobał.
Może być?
Może, musi.
A to jest mój prezent na urodziny dla ciebie.
Nie zawstydzaj mnie.
Na 18.
Nie zawstydzaj.
Może być?
Może.
Może być. Odwożę teraz żonę na PKP. Pojedzie pociągiem do domu. No, do samego Legionowa pociąg dojeżdża. A ja wracam jeszcze, porobię sobie troszeczkę.
Ale mam brodę od tej maski pociachraną jak Mujahedin. Zobaczcie, jak zmarzłem. Żonkę odstawiłem na PKP, a ja wracam pobawić się jeszcze w Boba budowlanego. Budowniczego Boba. Moi drodzy, robi się ciemno. Jest za 10 19 i powiem wam szczerze, że trochę mi zajęło. Poplanowałem troszeczkę wodę. <clears throat> Jak widać, puściłem już do łazienki. Sparzyłem się. <laughs> Ja nie płaczę, żartuję. Jeszcze raz, to się wytnie. Jak widać, puściłem wodę do łazienki, sparzyłem się, ale jestem twardy. Przebiłem się. Woda pójdzie sobie. Tutaj wyszła. I elegancko tu będzie szła. Tam schowana będzie i narysowałem sobie też już poprowadzenie wody tutaj do zimna ciepła, do tego. No rozrysowałem to sobie i kurde, zamówiłem folię Alufox, ale nie przyszła mi ta folia i jestem troszeczkę, no jutro bym już tą folię kładł, rurki, ciach, ciach, płyty, no ale nie przyszła mi folia w tygodniu a zamówiłem ją we wtorek i ona nadal jest kurna gdzieś u kuriera. Na Poczcie Polskiej, Poczta Polska. O, to się wytnie. Także jestem w plecy, jutro przyjadę, pouzupełniam wełnę, może sobie zrobię daszek nad tym, zobaczę, bo no nie mogę dalej działać z rurkami, bo wszystkie rurki idą na folię, żeby ciepło ona trzymała od ściany, żeby rurki były w ciepłym, prawda? Boiler wiem już jaki chcę, to będzie Ariston płaski, głębokość 27 cm, bo akurat tam się zmieści. I <laughs> jak na dworcu centralnym. <laughs> Melina. Dobra, słuchajcie, kończę i jadę do domu. Masakra. Witam Was, moi drodzy, w kolejnym dniu. Dzisiaj jest niedziela. W kolejnym dniu, w którym składam wnętrze domku w skali 1 do 1. Bawię się w modelarstwo. Jestem właśnie w trakcie przekształcania budynku gospodarczego na domek BRI, czyli budynek rekreacji indywidualnej. Jako że chcę tutaj zrobić łazienkę pełnoprawną. Oczywiście toaleta jest jeszcze nieprzykręcona. <laughs> Wszystko stoi, jest przypasowane, więc czekam tylko na pozwolenie.
Pozwolenie, no na zgłoszenie po prostu tego faktu, że to będzie jednak przekształcone na budynek indywidualnej rekreacji i wtedy zajmę się już konkretnie na dołączeniem tutaj wszystkiego tak, jak powinno być, żeby było zgodnie z prawem. A tymczasem powolutku sobie wkładam wełnę w ściany. Nie mam folii, alufoxa nie doszła, więc muszę zająć się robotą, którą zaplanowałem na później, no ale zrobię to sobie teraz. Postaram dzisiaj sobie ocieplić tą ścianę, ocieplić, no upchać, <laughs> watę sobie upchać w tą ścianę po prostu. A co dalej? No czekam na to przekształcenie, żeby mówię, żeby można było już użytkować ten budynek gospodarczy jako domek letniskowy, prawda? Żeby tam wszystko było zgodnie z prawem, z papierami, bo ja to nie lubię, jak jest coś nie tak i jakaś jest samowolka budowlana, no bo to jednak coś tam zawsze za tym kołnierzem wisi i nie daje człowiekowi spokoju. Jest zimno, zobaczcie. Para normalnie z mojej gęby leci. <laughs> Nie jest fajnie, nie jest ciekawie, aczkolwiek wiem, że jak będę stąd wyjeżdżał po południu i robota będzie zrobiona, to znowu będzie spoko, także się tym nie przejmuję. Jest naprawdę, słuchajcie, no, końcówka kwietnia i jest zimno i nie jestem zadowolony. No ale mówię, robota, efekty i to będzie motywujące i dalej będzie można działać, chociaż no nic już nie chciałem powiedzieć. Nie wierzę, nie? Śnieg pada. Dobra, jestem po robocie. Ściana jest, powiedzmy, ocieplona. Roboty co niemiara odwalone. Bardzo, bardzo jestem zadowolony. Łatwo nie było. Jeszcze skrawki tutaj ułożyłem w Tetris. To jest ścianka działowa, ona nie ma kontaktu z dworem, więc Tetris poszedł. No tu jeszcze trochę Tetrisa poszło, ale tu już tak napchałem z ostatnim, no żeby nowego worka nie otwierać. Słuchajcie, jak otworzycie nowy worek, to macie ileś tam czasu, żeby tą wełnę, zanim ona się rozpręży, powsadzać. Ale zobaczcie, jak w studiu nagrań zrobiło się cicho, w sensie dźwięk się nie odbija za bardzo. Odrzutów mamy niedużo, dosłownie tyle, co pies napłakał. Parę skrawek, gąbek też musiałem powycinać, bo tam wrogi wchodziły takie węższe, więc parę skrawek poszło się, że tak powiem, walić.
Jestem zadowolony, za tydzień kręcimy płyty na ściany. Co do łazieneczki i... Ale to światło tutaj tańczy, ja cię kręcę, strasznie, strasznie tutaj jest oświetlenie słabe. Co do łazienki muszę się wstrzymać, bo to jest budynek gospodarczy, a w budynku gospodarczym nie można użytkować łazienki. Więc czekam, papiery poszły, przekształcenie na domek letniskowy dopiero jak przyjdzie pozwolenie na użytkowanie, to jest zmiana sposobu użytkowania budynku. Jeżeli to zaakceptuje starosta, wtedy budujemy dalej. Na razie mogę tylko płyty poprzykręcać w moim budynku gospodarczym, potrzymać tutaj sobie narzędzia i tyle. No i tyle, no niestety takie jest polskie prawo. Także spadam, jestem po robocie. Fajnie, ściana jest zrobiona, jestem zadowolony. Lecę do domku. <laughs> Zobaczcie, co u mnie stoi od 2 miesięcy. Żona robiła chyba faworki albo coś. <laughs> A jeszcze szłeps do tego cytrusowy. Normalnie to by nie stało, no ale mam pozwolenie noworoczne, znaczy postanowienie, nie? <laughs> Pewnie zniknie, jak siara przyjedzie do mnie w odwiedziny. Opuszczam już moje cudowne miasto Legionowo. Jest poniedziałeczek, zaczynamy robotę. 6. godzina, wyjeżdżam na załaduneczek do mojej ulubionej firmy farmaceutycznej po witaminki i zrobimy sobie mały kursik po Warszawie. Po Warszawie. Dzień dobry wszystkim.
Mam podjazd pod rampę, ale jestem taki niewyspany.
Proszę założyć maskę. Proszę założyć maskę. Proszę założyć maskę.
Dwa kartoniki zrzucamy w Klaudynie. Proszę Państwa. Podstawiamy się od razu pod rampę, bo to dwa kartoniki. Wydruczek. Wydruczek musi być. <laughs> Maseczka, której nie czyta komputer. Teraz dwa kartoniki, potem jeszcze dwa kartoniki i no i dzisiejszy towar rozładowany. Stanę gdzieś i będę czekał na kolejny jakiś załaduneczek. Cyk. To są gwoździe do pistoletu na gwoździe. Ja te gwoździe znalazłem na działce po prostu, jak bili dechy na dachu, to nie wiem, spadło im czy coś. I te gwoździe leżały koło domku po prostu w trawie. Wziąłem je, włożyłem do kieszeni. No i potem któregoś razu te spodnie wrzuciłem do prania już. I żona to wyjęła z mojej kieszeni. Ze spodni przed praniem. Położyła na pralce. I oglądała to. Przyjeżdżam z działki któregoś dnia i ona zła. Ja mówię, czemu jesteś naburmuszona? Bo ty tam jeździsz i sobie gwoździe lutujesz w jakieś wzory, zamiast wziąć się za robotę. Ona myślała, że ja to zrobiłem na działce z nudów, nie? <laughs> Powiem wam tak, odkąd nie piję alkoholu, schudłem 6 kg. I teraz, żeby jeszcze spotęgować ten efekt jojo, <laughs> który mnie czeka, czyli chcąc jeszcze więcej zrzucić, postanowiłem Rzucić wszystkie hot dogi na stacjach benzynowych, bo po prostu ja je tak uwielbiam i nie potrafię się opamiętać, co nie? <laughs> Więc postanowiłem dzisiaj żadnych hot dogów na stacji. Żadnych! Od jutra. Od jutra. Ale dałem ciała, słuchajcie, dałem takiego ciała, jak jakiś amator po prostu. Amator bez języka. <clears throat> Rozładowałem pierwszy towar, miałem dwa rozładunki. Rozładowałem pierwszy towar, rozładowałem drugi towar i myślałem, że będę miał załadunek trzeci, bo skończyłem o 10 rozładunki. <laughs> I nie dostałem żadnego załadunku. I towar, który rozładowałem pierwszy, mogłem go rozładować jako drugi. Ale rozładowałem go jako pierwszy. Gdybym go rozładował jako drugi, to byłbym teraz 20 km od domu. I pojechałbym do domu na noc. A tak to jestem 60 km od domu. I nie pojadę do domu na noc. Jedyne co zostało mi, to się nawalić z tego żalu. I też tak zrobię. Witajcie kolejnego dnia. Jest poranek. Godzina 8:30. Czekam na załadunek. I teraz zobaczcie. Nie dałem rady obalić tego browara wczoraj. I został mi na dziś, bo jest zamknięty. O, nawet gazowany. I nie dlatego, że mi nie smakował. Po prostu wypiłem tyle, ile miałem ochotę i go odstawiłem. Z tymi bezalkoholowymi to jest właśnie tak, że masz ochotę na piwko, teraz już się przyzwyczaiłem do tego, że to jest taki smak. Naprawdę, po jakimś czasie człowiek się przyzwyczaja. I wypiłem tyle, ile miałem ochotę i mogę go sobie teraz pić jeszcze rano. A z tymi drugimi browarkami, no to wiadomo jak jest, co nie? No.
Jaka pogoda jest piękna, to normalnie... Wiem, że majóweczka będzie zimna, ale cieszę się, że jest przepiękna pogoda. Lecę na rozładunek. Wieczorkiem Wam ten filmik skręcę. To wszystko na teraz w tym vlogasku. Chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że moja żona była w urzędzie zapłacić podatek od tego domku. Znowu mnie skasowali. Masakra, masakra. Nie wiem już skąd te pieniądze brać, budżet się kończy, ale spoko, na razie muszę wypracować ten materiał, co mam na ścianę, a resztę się pozbiera. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Wrzućcie tam subki, kto jeszcze nie subskrybuje, żeby mi się fajnie to podglądało w YouTube Studio i żeby wszystko się zgadzało. Ciao!